Powrót następuje. Nie z tęsknoty, ale z powodu winy. Bo przychodzi moment, w którym sumienie uciska bardziej niż dystans. Oczy nie utrzymują spojrzenia, głos waha się. Milczenie mówi wszystko. To był błąd, że pozwoliłem odejść temu, co było prawdziwe. Gest jest dyskretny. Kwiat w dłoniach próbuje złagodzić wyrządzone szkody, ale to nie prezent naprawia przeszłość. To obecność, dzień po dniu, bez wątpliwości, bez wymówek. Pamięć wciąż parzy. Rana nie zamknęła się całkowicie. Za nadzieją czai się strach przed powtórzeniem tego wszystkiego. Kto wraca, jeśli naprawdę się zmienił, nie mówi, pokazuje. Kto naprawdę czuje, nie błaga o przebaczenie, stara się na nie zasłużyć. A miłość? Przetrwa tylko tam, gdzie jest prawda. Gdzie żal zamienia się w działanie, a nie w obietnicę. Powrót następuje bez zapowiedzi, bez przygotowania. Nie przychodzi jak scena z filmu, ani jak romantyczna rekonstrukcja. Przychodzi z ciężarem. Gęste milczenie poprzedza powrót, bo ten, kto wraca, nie wraca lekko. Wraca, niosąc wszystko, co wywołał. I nie jest to tęsknota, która przywraca. To wina. Wina, która fermentuje w milczeniu, która rośnie, gdy się jest samemu. Wina, która gryzie w nocy, zamieniając wspomnienia w otwarte rany. Przychodzi czas, gdy sumienie uciska bardziej niż nieobecność, bardziej niż duma, bardziej niż jakiekolwiek wymówki wymyślone, by nie wracać. Nie chodzi o decyzję. To wewnętrzny krach. Ciało wciąż się opiera, ale serce się poddaje. I wraca. Z śladami wszystkiego, co zniszczył bez zastanowienia. Twarz przychodzi zmęczona, oczy nie utrzymują spojrzenia. Nie z powodu słabości, ale z powodu wstydu. Jest coś na ramionach, co ciąży. Żal, który nie rozpuszcza się w słowach. Drzwi nie otwierają się łatwo. Nie ma obietnic, nie ma poezji. Obecność jest tym, co mówi najpierw i mówi więcej niż jakiekolwiek prośby. Pamięć nie gaśnie, narzuca się. Inwazje w otoczeniu błyskami tego, co przeżyto i co zostało złamane. I powietrze staje się gęste, napięcie, niemal namacalne. Dlaczego powrót to nie tylko fizyczna obecność? To emocjonalna konfrontacja. To dusza próbująca się odkupić od samej siebie. Nie widać uśmiechu, nie słychać wybacz mi wyraźnie. Jest wahanie. Krok naprzód, dwa kroki w tył. Kwiat w dłoniach nie jest wystarczającą wymówką. To kruchy symbol, może nawet zbyt kruchy wobec intensywności tego, co było przeżyte. Czas nie załagodził sytuacji, tylko ujawnił to, co było ignorowane. A teraz wszystko wraca. Słowa wypowiedziane w ferworze, porzucenie, chłód, Nic z tego nie znika, ponieważ ktoś postanowił wrócić. Powrót sam w sobie nie jest uzdrowieniem. To tylko początek naprawy. Bo ten, kto odchodzi, zostawiając za sobą gruz, nie może oczekiwać natychmiastowego przyjęcia. Musi zrozumieć, są konsekwencje, są szkody. To, co jest po drugiej stronie, nie jest pewnością. To strach. Strach przed ponownym przeżywaniem cyklu. Strach przed otwarciem się i ponownym ranieniem w tym samym miejscu. Strach przed oszukaniem przez piękne słowa i chwilowe gesty. Obecność przeraża. Ożywia to, co było uśpione. Nie jest łatwo udawać, że się nie czuje, ale też nie jest prosto ignorować ból, który nadal pulsuje. Rekonstrukcja wymaga więcej niż zamiaru. Wymaga stałości. Wymaga szacunku w milczeniu, wymaga przestrzeni do leczenia, bo to nie ten, kto żałuje, wyznacza rytm. To ten, kto jest zraniony. I są tacy, którzy myślą, że powrót wystarczy, że łza w oku i nieśmiałe prośby są wystarczające. Ale tak nie jest. Miłość to nie jałmużna, a przebaczenie to nie prezent, który daje się z litości. Jeśli zmiana jest prawdziwa, nie musi być tłumaczona, widać ją. Dowodzi się jej w codzienności, w szacunku, w słuchaniu, w cierpliwości, w braku powtarzania tych samych błędów. Nie ma miejsca na puste obietnice. Każde słowo teraz jest testowane, każdy gest obserwowany, bo już wcześniej wierzono, już za szybko wybaczano. Tym razem powrót musi zasłużyć na nowe rozpoczęcie, a miłość ta rzeczywiście wciąż oddycha. Nawet zraniona pozostaje tam nie jako ślepe oddanie, ale jako odporny płomień. Ale duma również oddycha, a między miłością a dumą jest cienka linia. Kto wraca, musi to zrozumieć, bo nie chodzi już o odzyskanie uczuć. Chodzi o odbudowanie zaufania, a zaufania się nie żąda, je się buduje, nie kwiatami, a postawą, nie deklaracjami, a obecnością, nawet gdy nie ma natychmiastowej odpowiedzi. Nieobecność dużo nauczyła. Nauczyła, że nie umiera się z bólu. Nauczyła, że się przeżywa, nawet krwawiąc wewnętrznie. Nauczyła, że miłość własna musi być na pierwszym miejscu. Dlatego powrót nie jest już przyjmowany z otwartymi ramionami. Jest przyjmowany z uważnym spojrzeniem, z bezpiecznym dystansem, z mądrością kogoś, kto został zraniony i teraz potrafi docenić wartość własnego spokoju. Jeśli nastąpi natarczywość, niech będzie łagodna. Jeśli nastąpi żal, niech zostanie przemieniony w działanie. Jeśli będzie miłość, niech udowodni to w praktyce. Bez oczekiwania natychmiastowej odpowiedzi, bez wywierania presji, bez stawiania drugiej osobie obowiązku wybaczenia tego, co niewybaczalne, w mgnieniu oka.
Bo kto naprawdę kocha, ten rozumie czas bólu. I czeka, i dba, i odbudowuje bez pośpiechu. A jeśli po wszystkim nadal będzie miejsce, niech nowe rozpoczęcie nie będzie powtórką, ale nową historią, opowiadaną z większym szacunkiem, większym słuchaniem, większą dojrzałością. Bo nie wraca się do kogoś, wraca się do serca, które musiało nauczyć się bronić. A to zmienia wszystko, bo teraz nie wystarczy chcieć, trzeba zasłużyć. I to przeraża, bo do tej pory wszystko wydawało się łatwe. Iść, wracać, powiedzieć kilka wzruszających słów i gotowe. Oczekiwać przebaczenia jak prawa, a nie jak konsekwencji. Ale już nie jest tak. Zranienie stało się filtrem, a teraz każdy gest jest mierzony. Każde słowo przemieszcza się przez milczącą nieufność. Serce, które zostało opuszczone, nauczyło się. Nie z własnej woli, z przetrwania. Nauczyło się nie ufać przy pierwszej próbie. Nauczyło się obserwować to, co wcześniej ignorowało. Nauczyło się czytać milczenia, puste gesty, maskowane przyjaźnią powtórzenia. Nie da się już oszukiwać deklaracjami w przypływie emocji. Nie słyszy się już „tym razem jest inaczej” z tym samym blaskiem w oczach. Różnicę weryfikuje czas, cierpliwość, szacunek dla każdego limitu, który teraz istnieje. Bo tak, są limity i nie będą przekraczane przez tych, którzy już je zignorowali. Po drugiej stronie jest ktoś, kto nie pragnie zemsty, pragnie pokoju, ale nie byle jakiego pokoju. Pragnie takiego, który nie musi być negocjowany ani proszony w zamian za uczucie. Teraz jest nowe spojrzenie. Spojrzenie, które dostrzega tam, gdzie wcześniej tylko czuło. I to spojrzenie rani kogoś, kto wraca, ponieważ jest lustrem. Odbiciem tego, co zostało zrobione. I nikt nie lubi widzieć z wyrazistością tego, co próbował ukryć przed samym sobą. Ale to w tamtym starciu prawda się ujawnia, bo kto naprawdę wraca, nie odwraca wzroku, patrzy, słucha i rozumie, że odbudowa to codzienny wybór, a nie emocjonalny wymóg. Kto wraca tylko dla wygody wspomnień, nie wytrzyma. Rezygnuje przy pierwszym nie, przy pierwszej absencji natychmiastowej czułości. Ale kto wraca z pełną świadomością, z prawdziwą miłością, z pragnieniem przemiany, pozostaje. Nawet w obliczu zimna, nawet w obliczu milczenia, nawet w obliczu wątpliwości. I wątpliwości są bardzo wiele, bo serce, które już zostało złamane, nie oddaje więcej wszystkiego za darmo, nie otwiera się za pierwszym dotykiem, nie reaguje odruchem. I to musi być szanowane, nie oceniane, nie wywierane na nie presji. To w tej przestrzeni wątpliwości prawdziwie skruszony się ujawnia. Bo kto naprawdę zrozumiał szkody, jakie wyrządził, nie pyta, dlaczego mnie nie przebaczasz. Pyta, co mogę zrobić, żebyś znowu mi zaufał? Różnica jest brutalna i konieczna, Miłość wciąż może istnieć, ale nie jest wystarczająca. Nie gdy już została zraniona. Teraz potrzebuje fundamentów prawdy, stabilności i przede wszystkim odwagi. Odwagi, aby zmierzyć się z konsekwencjami. Odwagi, aby kochać nawet wtedy, gdy druga osoba wciąż jest na stanowisku obronnym. Odwagi, aby pozostać nawet gdy nie otrzymuje się nic w zamian. Bo tak, może się zdarzyć, że powrót nie zaprowadzi nigdzie. Może się zdarzyć, że przebaczenie nigdy nie nadejdzie, a miłość może nigdy się nie odnowi. Ale to część ceny, którą płaci ten, kto zranił. A zaakceptowanie tego to pierwszy znak, że zmiana może być prawdziwa. Akceptacja, że przebaczenie może się nie zdarzyć, że miłość może się nie odrodzić. To jest cena. I nie ma sposobu, aby negocjować to za pomocą łez. Ani za pomocą wyuczonych słów, ani pięknych wspomnień wrzucanych w rozmowę, jakby były usprawiedliwieniem. To, co zostało złamane, wciąż tam jest. Obecne w dalekim spojrzeniu, w powściągniętej odpowiedzi, w ciele, które się cofa, choć pragnie się zbliżyć. Bo trauma nie znika, gdy osoba odpowiedzialna postanawia żałować. Ona pozostaje, jak niewidoczna, ale czuli w dotyku blizna. I jakiekolwiek niedopatrzenie otwiera na nowo to, co wydawało się zagojone. Nie da się pominąć kroków. Nie ma skrótów w odbudowie. Próba powrotu może być uzasadniona, ale to nie zatarwia czasu, w którym nieobecność była wyborem. Nie da się wymazać momentu, gdy wiadomość nie została odczytana. Dnia, w którym ból został zignorowany. Nocy, gdy zasypiano udając, że wszystko jest w porządku, podczas gdy po drugiej stronie ktoś rozkładał się w milczeniu. Te rzeczy nie znikają z żałuje. Trzeba się z nimi zmierzyć, nosić je, uzdrowić, jeśli będzie czas, przestrzeń i prawda. A prawda w tym przypadku nie ma nic wspólnego z retoryką. Ma związek z obecnością, z konsekwencją, z rodzajem postawy, która nie wymaga natychmiastowego uznania, ponieważ rozumie, że już zrobiła zbyt wiele, aby oczekiwać łatwości. Jeśli istnieje droga powrotna, nie jest prosta. Jest pełna zakrętów, cofania, trudnych do przełknięcia milczeń. To droga, gdzie nie ma gwarancji, a mimo to, kto naprawdę pragnie zostać, idzie. Bez presji, bez pośpiechu, bez ego. Bo teraz nie chodzi o miłość, chodzi o naprawę, a naprawia tylko ten, kto naprawdę uznaje, szczerze, szkodę. Kto wraca i tego nie rozumie, wychodzi przez te same drzwi, może szybciej, może z większym bólem, bo nie można igrać z procesem uzdrowienia kogoś. Nie wchodzi się do świętej przestrzeni, prosząc o miłość, gdy minimum, czego potrzeba, to szacunek. A szacunek w tym momencie objawia się w milczeniu, w niewproszeniu o to, czego jeszcze nie można dać, w nienaciskaniu na to, co jeszcze potrzebuje oddechu, w nieprzekształcaniu powrotu w emocjonalny szantaż. Ponieważ jest cienka granica między żalem a manipulacją, I łatwo ją przekroczyć, gdy ego przemawia głośniej niż świadomość. Dlatego prawdziwy powrót jest niemal pokorny, niemal niewidoczny. Nie krzyczy, nie wymaga, po prostu pozostaje. Pozostaje nawet wtedy, gdy nie dostaje uśmiechu, nawet gdy dotyk jest odrzucany, nawet gdy słowa są suche, odpowiedzi jednosłowne, a wzrok nieobecny. Pozostaje, bo rozumie, że ten po drugiej stronie wciąż uczy się bronić. I to musi być szanowane, z dojrzałością, z lekkością, z oddaniem. Miłość znów zaczyna kwitnąć, gdy czuje się bezpieczna. Nie wtedy, gdy jest wymuszana, nie wtedy, gdy jest błagana, ale gdy widzi, że w końcu jest twarde podłoże, a nie powtarzanie chaosu. Miłość znów zaczyna kwitnąć, gdy czuje się bezpieczna. Nie wtedy, gdy jest wzywana z powrotem. Nie wtedy, gdy przychodzi z pośpiechem. Nie wtedy, gdy obecność jest pełna niecierpliwości o przebaczenie, ale gdy jest wystarczająco cierpliwa, aby znieść brak odpowiedzi. Jest nieuchronny moment, w którym zranione serce stanęło przed pytaniem, które najbardziej boli, czy można znowu pokochać kogoś, kto tak łatwo zranił? I nie ma natychmiastowej odpowiedzi, ponieważ miłość na tym etapie nie jest już czystym uczuciem, jest wyborem. A każdy wybór niesie ze sobą strach. Słyszy się, że miłość wszystko wybacza, ale pomijają szczegół. Miłość nie powinna zniknąć w tym procesie. Nie powinna krwawić w milczeniu tylko po to, by kogoś przy sobie zatrzymać. Nie powinna być odbudowana na źle sprzątniętych ruinach. Serce, które pozostało, stało się inne. Nie jest już naiwne. Nie jest już otwarte bez kryteriów. Teraz mierzy, obserwuje, analizuje i to boli tego, kto powraca, oczekując na odnalezienie tego, co zostawił. Ponieważ już nie ma tej samej dostępności, już nie ma więcej ślepych dostaw. Słodycz zamieniła się w pewność. Brakującą miłość zastąpił wgląd. Potrzeba stała się miłością do samego siebie. I druga osoba to dostrzega, czuje, niepokoi się. Zauważa, że emocjonalna dominacja, którą wcześniej sprawowała, zniknęła. Że spojrzenie, które kiedyś błagało o obecność, teraz jest obojętne. Że brak odpowiedzi nie jest już próbą zwrócenia na siebie uwagi, to jest spokój. I w tym momencie wszystko się definiuje, bo tam przed nową wersją tego, co zostało pozostawione za sobą, nie ma więcej miejsca na przemowy. Jest tylko miejsce na akceptację. Akceptację, że mogło być za późno. Akceptację, że miłość, która wszystko podtrzymywała, już tam nie ma. Lub być może akceptację, że ona wciąż istnieje, ale nie po to, by być używana jako wymówka. Kto wraca, staje przed przepaścią. Z jednej strony chęć naprawy, z drugiej strony potrzeba ochrony siebie. A między tymi dwoma stronami jest czas. Czas, który ujawni, czy rzeczywiście istnieje transformacja, czy tylko tęsknota przebrana w żal. Bo tęsknota krzyczy, ale żal Pozostaje w ciszy i wykonuje trudną pracę. Ktoś po drugiej stronie obserwuje, nie tylko z braku zaufania, ale dlatego, że nauczył się to robić, czytać między wierszami, dostrzegać niespójności. Nie wpadać w cykl, który tak dużo kosztował, by przerwać. I staje przed wyborem, którego nikt nie chce dokonać. Otworzyć nową szansę, czy utrzymać drzwi zamknięte. Otworzenie oznacza wystawienie się na działanie, ryzyko, może znowu zranić się. Zamknięcie oznacza ochronę siebie, utrzymanie pokoju, ale może utracić to, co mogłoby być czymś nowym i prawdziwym. Żaden wybór nie przychodzi bez bólu. Oba wymagają odwagi, a to, co decyduje, który z nich zostanie podjęty, nie jest tym, co zostało powiedziane. To, co jest robione. To cicha i ciągła obecność, to szacunek dla granic, to rezygnacja z kontroli, to dbałość bez ukrytych intencji. Jeśli w miarę upływu czasu te sygnały się utrwalają, być może będzie miejsce. Nie na kontynuację tam, gdzie się skończyło, ale na zaczęcie od nowa z innego miejsca. Miejsca, w którym nie udaje się, że nic się nie stało, ale gdzie akceptuje się, że coś zostało zniszczone i wymaga odbudowy cegła po cegle, bez pośpiechu, bez obietnic, bez skrótów, tylko z prawdą. Na końcu wszystko sprowadza się do prawdy, której wielu unika. Nie każdy powrót zasługuje na nowy początek i nie każda przetrwała miłość jest gotowa do odbudowy, bo są bóle, które uczą i są nieobecności, które wyzwalają. Jeśli będzie prawdziwe oddanie, głęboki szacunek i stałość w działaniach, może nowa droga się otworzy, ale niech to będzie inna droga. Nie powrót do tego, co było, a budowa na podstawie tego, co pozostało. Bez powtarzania wzorców, bez pośpiechu w zapomnieniu tego, co się wydarzyło, z dojrzałością, odpowiedzialnością i obecnością. A jeśli tego zabraknie, niech będzie odwaga do zamknięcia drzwi bez poczucia winy. Bo miłość do samego siebie to również miłość. I ona ponad wszystko zasługuje na to, aby pozostać. Jeśli ten temat poruszył cię w jakiś sposób, zostaw swój komentarz poniżej. Ta przestrzeń jest także twoja. Mów, co czujesz, co przeżyłeś, co wciąż boli lub co już zostało przezwyciężone. Może ktoś w milczeniu potrzebuje dokładnie twojego głosu. Polub tę treść, jeśli ma sens. Podziel się z kimś, kto musi usłyszeć prawdy, które niewielu ma odwagę powiedzieć. I zapisz się, aby nadal otrzymywać takie treści. Intensywne, prawdziwe i ludzkie, bo tu nie dostaje się tylko tekstu. Dostaje się to, co wiele osób czuje, ale nie wie, jak to wyrazić.